No, witam serdecznie. Wyciszyłem się, żeby pokazać piękno wiosny i ta prostota, która jest oszałamiająca, przepiękna natury. Może to jakoś też odpowiada słowu, które dzisiaj nam Kościół głosi o błogosławieństwach. Popatrzmy na tę część kazania na górze, kiedy Jezus kieruje te obietnice do ludu, do uczniów i do wszystkich, którzy za Nim idą, że one wychodzą naprzeciw naszym pragnieniom, tym najbardziej głębokim, które On zna. Przecież przenika nasze serca. Bóg nas stworzył, wie, jakie złożył pragnienie w nas. Ale jak zawsze Chrystus, gdy mówi do nas, to nas zaprasza do zmiany miejsca, zmiany perspektywy, zmiany miejsca. To, co często nam nie pasuje. Nie mówimy wtedy, no tak, ale to prawda, ale to bycie szczęśliwym, bo o tym mówią błogosławieństwa. Błogosławiony to dosłownie szczęśliwy. Oznacza na pewno coś więcej niż to, co przychodzi nam na myśl, gdy mówimy o szczęściu, gdy pragniemy, gdy narzekamy, że nie ma szczęścia w naszym życiu, że coś się nie udało. To zawsze, gdy mówimy być szczęśliwym, to się jakoś tak spontanicznie przychodzi nam na myśl sukces zawodowy, sukces rodzinny, sukces w miłości, sukces ze zdrowiem, sukces społeczny. Gdzieś w tym, nie w tych ramach się poruszamy. Zobaczmy, że Pan Jezus przywołuje w błogosławieństwach wszystkie nasze ludzkie sytuacje, które z jednej strony mówią o naszej ludzkiej kondycji, a ona charakteryzuje się brakiem. Brakiem, że nie potrafię zaufać, nie potrafię postawić wszystko na Boga. Brakiem, że ciągle się kleję do rzeczy tego świata. To właśnie przyszedł, by rozbudzić w nas pragnienie Boga, szczęścia, by je oczyszczać, bo wiemy, że grzech, nasz egoizm, nasze słabości, grzechy, ale też i strach, jaki z tym związany jest, one nas paraliżują. Każdego z nas, każdej osoby wie, jakie mam braki i po to właśnie przyszedł, żeby Duchem Świętym pracować w nas, oczyszczać pragnienia, wydoskonalać je i jednocześnie też je realizować. Właśnie już zacząć realizować już tu na ziemi.
Bo to nie jest spełnienie dopiero po śmierci. On pragnie to słowo, te obietnice złożone w błogosławieństwach już w nas zacząć spełniać tu na ziemi. Dlatego o to prośmy i przyjmijmy to słowo naprawdę jako mówione osobiście do każdego z nas.